Złamałam rękę! Jak to się stało? Jeździłyśmy rowerami. Padłaś z roweru? Chciałam dogonić Natalkę. Rozpędziła się z górki i jakoś spadła. Droga była nierówna. Ach, to po co jechałyście z górki? Nie mogłyście po płaskim? Ciocia, tu nigdzie nie jest płasko. A ty nie wiesz, że z górki nie można tak jak wariat jechać? Wiem, już nigdy tak nie będę. Nigdy więcej nie wsiądę na rower. Pokaż tę rękę. Ała, boli! Nie wygląda na złamaną, raczej na stłuczoną. Nie mogę nią ruszać! Gdyby była złamana, to by ci spuchła i zsiniała. Poboli, powoli i przestanie, zobaczysz. A co jak nie? Będę miała gips? Jak będzie trzeba, to założą ci gips. Nie chcę gipsu! Jak ja pójdę do szkoły? Ale nie potrzebujesz gipsu. Posmaruję ci maścią. Skąd wiesz? Nie jesteś lekarzem! Ale miałam kiedyś złamaną rękę i na pewno tak nie wyglądała. Ania, wezmę sobie od ciebie jedną czekoladkę. Zostaw! Nie pozwoliłam ci ich brać! Oddaj! O, popatrz, czyli jednak umiesz ruszać ręką. Mówiłam ci, że nie jest złamana. Ale boli! <laughs>